No to tak, na podwórku polskim zatrzymaliśmy się na jesieni tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego i na uchwale o nierozdzielności krajów Rzeczypospolitej oraz na przełożeniu tej uchwały na pozycję dyplomatyczną Warszawy. Prace Sejmu przez następne pół roku dosyć mocno się zintensyfikują i te prace omówimy sobie już niedługo. Tyle, że naczelną ideą całego radosnego projektu jest odejście od omawiania historii jako wydarzeń na polskiej wyspie, powiedzmy między Wartą a Dnieprem, więc w tym tygodniu czyścimy wątki europejskie przed przejściem do rozgrywki między Williamem Pittem i Katarzyną. Zanim świat zapłonie, wypada kilka rzeczy dopowiedzieć. Primo, rewolucja belgijska. Stanęło na tym, że w styczniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego zbuntowane prowincje proklamowały Stany Zjednoczone Belgii, a w związku z powyższym dwaj kolejni habsburscy cesarze musieli mocno zrewidować swoje priorytety, zwłaszcza w świetle wpływu tego eventu na nastroje w innych rejonach kraju. W świetle powyższego Wiedeń mógł albo postawić wszystko na jedną kartę i wojować na dwóch frontach, albo skapitulować i zyskać trochę czasu na uspokojenie nastrojów. Albo Janek, albo Wianek. Co Wiedeń wybrał, wiadomo. Brabanccy rebelianci dzielą się tymczasem na zachowawczych statystów Hendrika van der Noota i liberalnych wonkistów pod wodzą, jak sama nazwa, Jana Fransa Vonka. Czyli w pewnym skrócie myślowym prawica statyści, lewica wonkiści. Ci pierwsi cieszą się wyraźnie szerszym poparciem i udaje im się przyprawić wonkistom bardziej czy mniej zasłużoną gębę radykałów na modłę francuską. Kiedy oba ugrupowania dosyć mocno się poróżniają o sprawy ustrojowe, no bo to jest w końcu najważniejsze, wonkistów przepędza z Brukseli wściekły motłoch. W czerwcu na wspomnianą Brukselę dla poparcia statystów maszeruje ludowa krucjata prowadzona przez kler. Na tejże fali van der Noot odpala represje przeciwko opozycji, zapamiętane jako Statistisch Schrikbewind. Sam Vonk musi uciekać za granicę. Po drodze cesarz Leopold dogaduje się z Prusami i Anglią w Reichenbachu. To uczyniwszy, ogłasza amnestię dla wszystkich rewolucjonistów, którzy poddadzą się bez walki i wysyła do Belgii trzydzieści tysięcy żołnierzy. Przy zaskakująco niewielkim oporze społeczeństwa Austriacy rozbijają pod koniec września kilkutysięczne wojska statystów pod Falmange. Pod koniec listopada suwerenny kongres dokonuje samorozwiązania, trzeciego grudnia poddaje się Bruksela. I jest po zabawie. dziesiątego grudnia na kongresie w Hadze przedstawiciele Cesoszpana i przedstawiciele państw Trójprzymierza uzgadniają powrót do przedjózefińskiego status quo. Po drodze Austriacy podbijają w styczniu jeszcze Republikę Liż i przywracają władzę księciu biskupowi. Wonkiści z braku lepszych pomysłów uciekają do Paryża, dokąd w kolejnych miesiącach zaczyna napływać coraz więcej pobitych rewolucjonistów. W końcu formuje się Komitet Zjednoczonych Belgów i Liégeois, jakkolwiek by nie tłumaczyć mieszkańców Liż, który publikuje manifest. Jakkolwiek ostatnia rewolucja trochę nie wyszła, rychło należy wypatrywać kolejnej okazji do wyzwolenia ojczyzny.
A propos Francja. Rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty upływa we Francji zaskakująco spokojnie. Znaczy, dzieje się całkiem sporo, ale to jeszcze nie jest ten okres popularnych wyobrażeń, gdzie wszystko, co nie spieprza na drzewo, idzie pod gilotynę. Z ważniejszych eventów. W końcówce poprzedniego roku, dla zaradzenia brakom w budżecie, ogłoszono, że majątek kościoła pozostaje do dyspozycji narodu i wspomnianego majątku naród używa do zabezpieczenia wartości nowej waluty. Asygnat. Znaczy się papierka, którego wartość się nie opiera na wartości zawartego kruszcu, tak jak w monetach, ale na zaufaniu w wymienialność tego papierka, co podówczas wciąż, przynajmniej na dużą skalę, jest wynalazkiem dosyć śmiałym. W kolejnych krokach unieważniono śluby zakonne, a w końcu rozwiązano i same zakony. dwunastego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego zgromadzenie przyjmuje konstytucję cywilną kleru, zgodnie z którą pozostali członkowie tegoż kleru stają się urzędnikami państwa. Panu papieżowi taki układ niespecjalnie odpowiada, znacznej części księży i znacznej części wiernych podobnież. W listopadzie Zgromadzenie Narodowe zaczyna się domagać od kleru przysięgi na wierność tejże konstytucji, co doprowadza do małej schizmy. Około jedna czwarta kleru na przysięgę przystaje, około trzech czwartych już nie bardzo. Występują tutaj dosyć duże różnice regionalne, ze szczególną niechęcią do zaprzysięgania konstytucji w rejonach Normandii, Bretanii i Wandei, co przekłada się dalej na poparcie dla samej rewolucji wśród bardziej religijnego populusu. Tymczasem w samym Paryżu, w rocznicę zburzenia Bastylii, organizuje się wielka impreza. Fête de Fédération. Biskup Talleyrand odprawia uroczystą mszę, markiz Lafayette odbiera paradę Gwardii Narodowej, wpada król z królową, są fajerwerki, jest wspólna przysięga na wierność narodowi, prawu i królowi i na wierność konstytucji, które zgromadzenie uchwali, a król zatwierdzi. I podobną przysięgę składa sam król, tytułujący się po raz pierwszy królem Francuzów, a nie królem Francji. Wszyscy sobie spijają z dzióbków, naród przechodzi do tańców, śpiewów, jedzenia i picia. I tak to trwa przez kolejne cztery dni. Słowem, wychodzi bardzo przyjemnie. Impreza przebiega w atmosferze zażegnanego kryzysu, no trochęśmy się posprzeczali, ale udało się osiągnąć kompromis, sytuacja jest stabilna, wszyscy zadowoleni, wszystko będzie fajnie. Mniej więcej w tym momencie w samym Zgromadzeniu Narodowym konserwatyści się usadzają bardziej z prawej, radykałowie bardziej z lewej, stąd dzisiejsza prawica i lewica. Powstają takoż kluby polityczne, funkcjonujące głównie w formacie kółek dyskusyjnych parlamentarzystów. Klubów jest całe spektrum, wciąż powstają nowe, między nimi royalistyczni demokraci Neckera i Partia Narodowa Mirabeau Lafayette'a. Dosyć szybko na znaczeniu zyskuje klub osobliwy, który rozpoczął działalność jako inicjatywa regionalna Bretończyków, a dosyć szybko się przemianował na Towarzystwo Przyjaciół Konstytucji. Jeżeli nazwa brzmi znajomo, to bardzo dobrze. To kółeczko funkcjonuje na nieco odmiennych zasadach, zasadach sprecyzowanych w trzech punktach. Po pierwsze, ustalanie z góry stanowiska w sprawach, które będą decydowane przez zgromadzenie.
Po drugie, jak sama nazwa, poparcie dla konstytucji w duchu przyjętej już preambuły. Po trzecie, korespondencja z innymi klubami tegoż gatunku w całym królestwie. I przy wprowadzeniu dosyć niskiego cenzusu wejścia, tych klubów dosyć szybko się robi sto kilkadziesiąt, a liczba członków w szczytowym momencie ma osiągnąć nawet pół miliona. Dla porównania tyle mniej więcej mają dziś niemieckie C D U i S P D, dla kolejnego porównania PiS i P O mają mniej więcej po czterdzieści tysięcy. W powiązaniu z dosyć sprawnym ujednolicaniem stanowiska towarzystwo się szybko staje efektywną organizacją polityczną, która rywalizuje z de facto klubami towarzysko-dyskusyjnymi. Jeżeli ktoś się jeszcze nie domyślił, wspomniane towarzystwo jest szerzej rozpoznawalne pod nazwą Jakobinów, a na jego czele stoi pan Maksymilian Robespierre. Z ciekawszych wydarzeń tego roku można jeszcze wspomnieć o ruchawkach w wojsku. Rozpolitykowani żołnierze odmawiają w kilku miejscach posłuszeństwa oficerom. Lafayette zamieszki tłumi, ale to nie wygląda za dobrze na zewnątrz, jeżeli rewolucyjny rząd nie może być pewny posłuszeństwa własnych żołnierzy. I ostatni wątek. O ile sam Ludwik szesnasty próbuje aktualnie płynąć z wiatrem i nie pójść na dno, o tyle trafili mu się obrońcy znacznie bardziej radykalni. Wśród nich brat królewski hrabia Artois. Tenże znajduje schronienie u swojego teścia w Turynie, a kiedy zostaje w końcu wyproszony u wuja w Trewirze. Wokół pana hrabiego zbiera się trochę wpływowych emigrantów i zusammen ślą do europejskich dworów apele na lewo i prawo o pomoc w przywróceniu naturalnego porządku i zapędzenia chamów nazad do czworaków. Póki co bez szczególnego odzewu. I znów, jeżeli kogoś ta tematyka interesuje trochę szerzej, to odsyłam do podcastu Revolutions pana Mike'a Duncana. Dla naszego podwórka z całej imprezy wynika jeden zasadniczy wniosek. Chwytliwość i niebezpieczność haseł rewolucyjnych przy równoczesnych problemach armii francuskiej i przy równoczesnych apelach hrabiego Artois czynią razem projekt ewentualnej interwencji nad Loarą opcją co najmniej wartą rozważenia, zwłaszcza jeżeli dałoby się ją połączyć z uzyskaniem pewnych fruktów. I faktycznie niektórzy zaczynają taką opcję nieśmiało już rozważać. Teraz temat ostatni, front wschodni, na którym przez pierwsze półrocze jest dosyć cicho. Z jednej strony linia frontu ułatwia obu armiom defensywę, a utrudnia atak, z drugiej toczą się rokowania. Tutaj bardzo ciekawy wątek. Jeżeli wierzyć panu Montefiorre, Potiomkin miał wysunąć następującą propozycję. Turcja odda Rzeczpospolitej Mołdawię, która w domyśle stanie się jego prywatnym księstwem. Turcy wobec sojuszu z Prusami oczywiście nie są zainteresowani. I tutaj, zatrzymując się tylko na chwilę, wyobraźmy sobie, że to jednak wypala. Nawet w szerszym wariancie. W którymś momencie Potiomkin się dogaduje z Herzbergiem i udaje im się przełamać opór Katarzyny.
Prusy, zamiast popierać sułtana, zajmują przy zgodzie Rosji Gdańsk i Toruń. Rzeczpospolita w rekompensacie dostaje Mołdawię i dostęp do Morza Czarnego. Potiomkin ma swoje udzielne księstwo i zabezpieczoną pozycję po śmierci carycy. W obronie tejże pozycji nie jest zainteresowany popieraniem działań Branickiego mogących zagrozić integralności kraju. Rzepa wraca do statusu rosyjskiego protektoratu, ale z położonymi fundamentami pod system podatkowy i regularne wojsko, z którymi mogłaby doczekać Napoleona. Znaczy, trudno to uznać za scenariusz prawdopodobny, ale warto odnotować, że przez moment jednak był w jakiejś tam opcji rozważany. Wracając do wojny. Rosjanie czynią pewne postępy na froncie kaukaskim. W maju Turcy pokonują małą flotę Lambrosa Katsonisa. To był taki grecki korsarz na służbie Katarzyny, który im robił dywersję na morzach Jońskim i Egejskim. W lipcu z kolei Rosjanie odpierają na morzu atak tureckiej floty idącej z desantem na Krym, a we wrześniu wygrywają jeszcze jedną mniejszą bitwę morską. Flota rosyjska zyskuje możliwość przebicia się na Dunaj. W tym kierunku rusza też wojsko lądowe. W październiku pada naddunajska turecka Kilia, za nią Tulcza i Skacza. Pod koniec listopada cały dolny Dunaj, aż po Gałacz, należy do Potiomkina. Armię Iwana Gudowicza, Pawła Potiomkina, Aleksandra Samojłowa i Flotylla Deriba staje pod ostatnią niezdobytą twierdzą – Izmaiłem. Izmaił ma bardzo dobre warunki obronne i system umocnień świeżo wzmocniony przez zachodnich inżynierów. Na wyposażeniu dwieście sześćdziesiąt pięć dział. Rosjanie mają trzydzieści jeden tysięcy ludzi. Tureckich obrońców jest trzydzieści pięć tysięcy. Stąd rosyjska generalicja do ataku się nie pali. Za Potiomkinem jest tam wielu generałów równych rangą, przez co powstał swego rodzaju parlament, niezdolny do podjęcia decyzji. Za Don Juanem Byrona. W delcie Dunaju, Izmaiłem zwana, twierdza na lewym rozramieniu leży. W orientalnym stylu budowana, do najmocniejszych na ziemi należy. Wiorst osiemdziesiąt ku wysokiej wodzie, a trzy tysiące sążni ma w obwodzie. Lewe przedmieście objęto też murem. Punkt to wyniosły i wróg się bezkarnie nie zbliży, bo go oszczekają chórem działa. Lecz grecki mistrz bardzo figlarnie na parapecie palisady sznurem powtykał w ziemię perpendykularnie. Bo faktycznie rozłożenie oblężenia dobrze zaopatrzonej twierdzy u progu zimy raczej nie wchodzi w grę. Na szturm nikt normalny się nie zdecyduje. Pozostawało się wycofać i wrócić do rozmów. Albo wysłać kogoś nienormalnego. drugiego grudnia do zwijającego się obozu wjeżdża Aleksandr Wasiliewicz Suworow, wyglądając bardziej jak Tatar niż generał europejskiej armii. Jechał sam, jeśli nie liczyć kozackiego ordynansa, i wyglądał jak mały strach na wróble. Potiomkin zastrzegł Suworowi możliwość odwrotu, gdyby uznał, że Izmaił rzeczywiście jest nie do zdobycia. Suworow tak nie uznaje. Przeciwnie, wysyła do twierdzy Herolda, zapowiadając, że jeżeli Izmaił będzie się bronił, nikt nie zostanie oszczędzony. W odpowiedzi Turcy organizują na murach widowiskową defiladę wojskową i odrzekają, że pierwej Dunaj stanie w miejscu, a niebiosa runą na ziemię, niż Izmaił skapituluje. Suworow daje rozkaz do ataku. O trzeciej w nocy na twierdzę spada grad pocisków.
Potem na niebie pojawia się raca dająca sygnał do ataku. Noc była czarna. Oczy nie dojrzały przez mgłę nic oprócz rdzawej ognia łuny, która objęła skrzydłami strop cały, kąpiąc w Dunaju swe krwawe całuny. Obraz gehenny. Armatnie wystrzały huczą już bijąc raz w raz jak pioruny, nawet okropniej, bo gdy piorun rzadziej szkody wyrządza, działo setki gładzi. Zamiast skupionego uderzenia, Suworow dzieli wojska na dziesięć kolumn i atakuje ze wszystkich stron. Od strony lądu dwie kolumny wdzierają się do miasta. Od strony rzeki szpica Kutuzowa, tego samego, który już niedługo stanie naprzeciw Napoleona, dwa razy jest odparta. Suworow na kolanie kreśli do Kutuzowa list, w którym gratuluje mu zdobycia miasta i mianuje jego gubernatorem. Kutuzow stawia na czoło kolumny popa z krucyfiksem i rzuca do szturmu rezerwy. Rosja gotowa poszła do ataku. O wy, boginie oręża i sławy, mamże tu pisać o każdym kozaku, co nieśmiertelny byłby, gdyby sprawę o nim zdawano, bo każdy w orszaku Marsa stać godzien. Achilles mniej krwawy, mniej był zawzięty niż ten naród świeży. O wschodzie słońca wszystkie wojska są na umocnieniach twierdzy. Przez kolejne kilka godzin sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy morduje się na murach. Po południu Rosjanie zyskują wyraźną przewagę. Z podziemnych stajni ucieka cztery tysiące tatarskich koni. W walce ginie potomek Czyngis-chana, tatarski książę kapłan Girej, otoczony ciałami pięciu synów. Seraskier, otoczony czterema tysiącami żołnierzy, broni bastionu dowódcy. Giną wszyscy co do jednego. Don Juan, Johnson oraz inni młodzi ofiarowali mu pokój zaszczytny, lecz Seraskierom zdać broń nie uchodzi. Przynajmniej nie zda jej Turek tak bitny. Zginął ojczyzny patron i dobrodziej. Męczennik wojny, hardy i ambitny. Anglik oficer, co się nań zamierzył, by wziąć go żywcem, upadł i już nie żył. Bowiem Seraskier, tak butnie wezwany w odpowiedź w łeb mu z pistoletu pali. Zaraz i inni jęli na przemiany przelewać bigos z ołowiu i stali, środek leczniczy bardzo zalecany na niedokrwistość. Nikt się nie ocali. Turków trzystaset na ziemi leżało. Seraskier dostał pchnięć szesnaście w ciało. Dalej odpuszczamy poezję. Rosjanie przechodzą do mordów. Za Montefiore. Otumanieni krwią narzucali na siebie każdą sztukę odzieży, jaką znaleźli, męską lub damską. Przed zabiciem swoich ofiar zdzierali z nich ubrania. Plądrowali tureckie sklepy, a ostry zapach przypraw unosił się w powietrzu rozdzieranym krzykami zabijanych. Kozacy w perukach i sukniach budzący jeszcze większe przerażenie grasowali po ulicach, po kolano unurzani w grzęzawisku ubitych na miazgę zwłok, cuchnący krwią, wymachujący ociekającymi krwią szablami i ścigający nagich nieszczęśników wśród rżenia koni, szczekania psów i płaczu dzieci. O czwartej po południu zakończono masakrę. Turcy skapitulowali. Najwyższy rangą ocalały pasza każe rozłożyć pośrodku twierdzy kilka dywanów i otoczony trupami spokojnie ćmi fajkę. Ginie czterdzieści tysięcy ludzi. Suworow donosi. Narody i mury padają przed tronem jej cesarskiej mości. Natarcie było mordercze i długie. Izmaił wzięty, czego gratuluję waszej wysokości.
Według plotki z epoki, zapytany przez Potiomkina, jak może go wynagrodzić, Suworow odrzeka, że nie jest kupcem, a nagradzać go mogą tylko Bóg i cesarzowa. Rocznica bitwy jest jednym z dni wojskowej sławy. Podobnie jak rocznice Leningradu, Stalingradu, Pejpusu, Połtawy, Kulikowa, Borodino, wygnania Polaków z Moskwy i kilku innych. Sam triumf został upamiętniony w pierwszym nieoficjalnym rosyjskim hymnie, polonezie Grom Pobiedy Razdawajся. Przy okazji szturmu pan Don Juan mógł mieć okazję poznać innego zmyślonego bohatera, oddając głos jemu samemu. Państwo Lachy, już jest ta gadka między wami, że każdy Moskal złodziej. Powiedzcież, kto spyta, że znaliście Moskala, który zwan Nikita. Nikitycz Rykow, rotny kapitan, miał osiem medalów i trzy krzyże, to pamiętać prosi. Ten medal za Oczaków, ten za Izmaiłów, ten za bitwę pod Nowi, ten za Prejsz i Łów, tamten za Korsakowa sławną rajtyradę spod Zurich, a miał także i za męstwo szpadę. dziesiątego lutego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego Potiomkin wyrusza zjazd do Petersburga. Wobec ustabilizowania frontu południowego i coraz poważniejszego kryzysu brytyjsko-rosyjskiego chce dopilnować spraw na miejscu. Miał przy tym wspomnieć, że jedzie do stolicy slomać zub, usunąć ząb. Bo ludobójstwo ludobójstwem, ale są jeszcze sprawy sercowe. Ostatnim przytulankiem imperatorowej był bowiem protegowany Potiomkina nazwiskiem Mamonow. W połowie osiemdziesiątego dziewiątego wspomniany romans zaczął się jednak nieco kiełbasić i co gorsza Mamonow zapałał równocześnie uczuciem do młodszej o prawie pół wieku panny Szczerbatowej. Stąd i rozstanie wyszło dosyć burzliwie. Katarzyna się w końcu zgodziła na małżeństwo zakochanej pary i nawet dorzuciła eksowi dosyć spory, hojny, ślubny prezent. Wspomniało się raz i drugi, że książę Potiomkin, jako najpotężniejszy człowiek w imperium, zdążył sobie narobić oponentów. I ci zyskują teraz okno do działania. No bo Grigorij Aleksandrowicz, zajęty gromieniem Turków, nie za bardzo ma możliwość przypilnowania sukcesji w cesarskim łożu. Z okazji korzysta hrabia Nikołaj Sałtykow, podsuwając imperatorowej najbardziej zdatnego chłopaczka, jakiego udało mu się znaleźć. Chłopaczkiem jest dwudziestodwuletni gwardzista Płaton Aleksandrowicz Zubow. Filozoficzne imię jest przy tym pretekstem do dworskich żartów, gdyż, jeśli wierzyć plotkom, Płaton cieszy się opinią kretyna. Inna radosna krotochwila określa nowy związek miłością płatoniczną. I w uznaniu biegłości w tejże pan Płaton dosyć szybko awansuje na pułkownika gwardii konnej. Katarzyna jest w skowronkach. Pisze do Potiomkina. Czerniawy ma piękne oczy. Kochamy to dziecko, które jest naprawdę bardzo interesujące. Jestem zdrowa i wesoła, ożyłam jak mucha na wiosnę. Okaż nam życzliwość, byśmy byli weseli. Odpisuje książę. Wasz spokój jest najważniejszy, a zawsze wam pisałem, że jest mi droższy ponad wszystko. Katarzyna. Jest mi bardzo przyjemnie, mój przyjacielu, że jesteś zadowolony ze mnie i małego Czerniawego. Mam nadzieję, że się nie rozpuści.
Potiomkin. Mateczko najmilsza, czyż mogę nie kochać szczerze człowieka, który ci dogadza? Możecie być pewni, że będę żywił do niego przyjaźń za jego do was przywiązanie. Dla porządku Grigorij Aleksandrowicz podobnież nie celibatuje. Pozycję ulubionej sułtanki piastuje u niego Praskowia Potiomkina. Pisze książę do tejże. Czy wiesz, moja piękna ukochana, że jesteś kirasjerem w moim pułku? W hełmie jest ci bardzo do twarzy, wszystko świetnie na tobie leży. Dziś włożę ci kapelusz biskupi. Zrób mi tę łaskę, moja niezrównana piękności, uszyj sobie suknię ze zgrzebnej bawełny i purpurowej satyny. Słowem, dobra perwera. Po dwóch latach Praskowia wraca na front do swojego małżonka. Jej miejsce zajmuje żona siostrzeńca Potiomkina, Jekaterina Samojłowa, po niej Jekaterina Dołgorukowa, a w końcu Zofia de Witte. Piękna bitynka, która się doczeka osobnej pogadanki. Teraz u boku tej ostatniej Grigorij Aleksandrowicz jedzie do stolicy, żeby się upewnić, że kluczowe decyzje co do dalszych losów Rumunii, Turcji, Polski i samej Rosji zapadną po myśli jego samego, a nie po myśli protektorów młodego Zubowa.